Cześć, z tej strony Dominik. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu we wtorek, na którym przeanalizujemy sobie to, co dzieje się na Bitcoinie, no i też na niektórych altcoinach. Ale zanim to zrobimy, pamiętaj o subskrypcji tego kanału, a jest nas niemal 18 tysięcy osób, za co serdecznie Wam dziękuję. Także łapa w górę i jedziemy dalej. Wielkimi krokami zbliża się bitcoinowy halving, który wypada na ten moment na 20 kwietnia 2022 roku. Zarówno na NiceHashu, jak i na moim ulubionym odliczaczu mamy dokładnie tą samą datę, czyli 20 kwiecień 2024. Tylko tak naprawdę, czy tu halving ma jeszcze jakiekolwiek znaczenie, skoro już wybiliśmy ATH, a wcześniej pojawiły nam się ETF-y na Bitcoina? Wydaje mi się, że to znaczenie już troszeczkę zmalało. Dawno na tym etapie nagrania nie mówiliśmy nic o Ethereum, ale myślę, że warto przyjrzeć się jemu bardzo dokładnie, no bo mówimy tu o halvingach, o tym, że bitcoinów będzie wydobywanych o połowę mniej z każdego bloku, a tymczasem od 550 dni Etherów już nam nie przybywa. Mało tego, zaczynają nam znikać z rynku, więc siła na wzrosty też tutaj może nam się pojawić. A wskaźnik strachu i chciwości na Bitcoinie pokazuje 77%, więc nadal jesteśmy w ekstremalnej chciwości i szczerze mówiąc odreagowanie na tym wskaźniku nie jest jakieś super duże, nawet bym powiedział, że rynek delikatnie nas oszczędza, jeżeli chodzi o ostatnią korektę. Trochę inaczej jest na Ethereum, dlatego że zeszliśmy z tej ekstremalnej chciwości na chciwość i mamy tutaj 65%. Zerknijmy teraz na trudność wydobycia Bitcoina, bo ona od lat cały, cały czas rośnie. Jeżeli spojrzymy sobie na ten ostatni okres, to zobaczymy, że znów trudność wydobycia dojeżdża nam niemal do ATH. A teraz minutka z sentymentem kwartalnym, bo jeżeli spojrzymy sobie na pierwszy kwartał na Bitcoinie w 2024 roku, czy na Ethereum, to po tej korekcie, którą aktualnie dostaliśmy, wszystko wygląda na to, że lepiej byłoby siedzieć w Bitcoinie. Natomiast mam zawsze takie założenie, że jeżeli coś mocniej spada, to potem impuls wzrostowy także jest mocniejszy, więc jeszcze Ether myślę, że może nam tutaj pokazać pazurki. Co do kolejnych kwartałów 2024 roku, to odważnie powiem, że spodziewam się, że każdy z nich będzie na zielono. Zarówno na Bitcoinie, jak i na Ethereum. Co do sentymentu miesięcznego, to w marcu nadal jesteśmy na plusie w stosunku do otwarcia z początku tego miesiąca, jeżeli chodzi o Bitcoina. Generalnie marzec był miesiącem, który zwykle zamykał nam się na czerwono, ale ostatnie 4 lata pokazały, że dominuje tutaj zieleń. Natomiast zwykle w marcu można by się spodziewać korekt, tak jak mamy tą korektę właściwie teraz, tak samo jak mówiłem w styczniu, że styczeń też raczej był miesiąc, w którym te korekty lubiły się pojawić i w styczniu pamiętacie, że też mieliśmy korektę 20%.
Jak będzie dalej? Mamy za chwilę kwiecień. Kwiecień raczej był miesiącem prowzrostowym, więc tak samo może być i w tym przypadku. Natomiast w 2016 roku po halvingu Bitcoina mieliśmy 2 miesiące odreagowania. Gdy pojawił nam się kolejny halving, to też miesiąc później mieliśmy odreagowanie. Dlatego zakładam, że po halvingu w maju dopiero będziemy mieli kolejną większą korektę. Ale oczywiście wszystko będziemy sobie na bieżąco aktualizować. A teraz jeden z ciekawszych wskaźników w ostatnim czasie, czyli Google Trends i słowo altcoin i altcoins. Teraz zobaczcie ciekawostkę, bo jeżeli przesunę troszeczkę ten ekran, to okaże się, że w pewnym momencie dostaliśmy korektę na wpisywaniu tych fraz, czyli coraz więcej osób wpisywało słowo altcoin albo altcoins w wyszukiwarce Google, żeby prawdopodobnie kupić któreś z altcoinów w momencie, gdy były one na lokalnych szczytach. Może to oznaczać, że teraz te osoby, które kupiły na lokalnym szczycie, są lekko rozczarowane, przestały wpisywać to słowo, być może sprzedały ze stratą, tego nie wiem, ale w przeszłości takie odreagowanie mogło sugerować, że właśnie zbliża nam się dno korekty i dopiero wtedy w te alty może zacząć warto się powoli gdzieś tam pakować. Dobra, moje zdjęcie jedzie nieco niżej, dlatego że teraz będą ważne rzeczy, więc zapraszam Was już do multiwskaźnika, na którym przeanalizujemy sobie, co to są te pomarańczowe, pionowe kreski. Zwykle, gdy pojawiała się taka pomarańczowa, pionowa kreska i mieliśmy korektę na podobnym etapie cyklu, no to warto by było się wtedy zastanowić, czy nie dokupywać na tamten okres na przykład Bitcoina czy innych altcoinów. I teraz zobaczcie taką rzecz, bo znowu ten kolor pomarańczowy nam się na wskaźniku pojawił. Natomiast jesteśmy w okolicach wybijania ATH z poprzedniego cyklu. To, co tutaj widzicie, ja nazwałem u siebie multiwskaźnikiem. Fajnie on pokazuje momenty, kiedy warto rozpocząć akumulację Bitcoina i kiedy skupić się na nim bardzo trzeba po korekcie, bo robiło się nam na zielono i robił też tutaj w tym momencie w październiku. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie cykl wcześniej, to trzeba zauważyć kilka ważnych rzeczy. Pierwsza, jeżeli po tym wskaźniku Pi-Cycle Top mamy duży spadek, pojawi nam się zieleń i cena dojeżdża do okolic 61,8, no to mamy pierwszą falę wyprzedaży i pojawia się kolor pomarańczowy. Natomiast kolejny raz pojawia nam się kolor pomarańczowy dopiero gdy dojeżdżamy do starego ATH. Więc wróćmy jeszcze raz do tego, co widzimy tutaj na ekranie i zobaczmy. Mamy bardzo duży spadek, cena nam zaczyna rosnąć, dojeżdża nam do poziomu 61,8, pojawia się korekta, mamy kolejny wzrost do starego ATH i próbujemy wybić, mamy tutaj korektę, no i moim zdaniem faktycznie może być tu jedna albo dwie korekty, no i po tym powinniśmy mieć podjazd do góry, a przeszłość pokazuje, że jak już pojedziemy po tych pomarańczowych poziomach do góry, no to nawet gdy nam się pojawi korekta, przez długi czas do tego wcześniejszego ATH nie wraca. Cofnijmy się jeszcze cykl wcześniej, sprawdźmy, czy to zadziałało tylko raz, czy może zadziałało więcej. Czyli mamy ten Pi-Cycle Top, najwyższy szczyt, cena spada, mamy kolor zielony, cena rośnie, jesteśmy w okolicach 61,8, dostajemy korektę, mamy tutaj kolory pomarańczowe. No i teraz, gdy dojeżdżamy do szczytu, który był wcześniej wyznacznikiem, który był ATH, pojawiają nam się znów potężniejsze korekty i znów kolor pomarańczowy. Więc zakładam, że skoro ten pomarańcz pojawił mi się tutaj znowu, no to znów potencjalnie w najbliższym czasie mogą pojawić się kolejne okazje zakupowe, aczkolwiek rynek Bitcoina przyzwyczaił nas do tego, że w ostatnim czasie te korekty są krótkie i płytkie, tak jak to było po ETF-ach. Jedziemy dalej i mamy tutaj wskaźnik, na którym zaznaczałem sobie systematycznie spadki o 20%. No i czekałem tutaj, aż wskaźnik zawróci mi do pomarańczowej średniej kroczącej. Fajnie by było, gdybyśmy mieli tak dużą korektę, że znów ten wskaźnik by mi zawrócił. Wtedy uważałbym, że byśmy mieli fajną okazję zakupową. Natomiast nie liczę na jakieś ogromne spadki. Jak będą, to fajnie. Jak nie będzie, no to myślę, że pociąg może zacząć jechać dalej. Ale oczywiście będę zwracał uwagę na moim wskaźniku, który na Bitcoinie nigdy się nie pomylił, na tą przerywaną tendencję spadkową. Oczywiście dalej jeszcze będzie fajna taka szara strefa, która historycznie miała dość duże znaczenie ze względu na poprzednie szczyty, aczkolwiek w poprzednich cyklach za każdym razem, gdy dotknęliśmy tendencji spadkowej, to kończył nam się cykl wzrostowy albo byliśmy blisko tego końca. Dlatego ja będę po prostu ostrożny. Gdyby się okazało, że cena tutaj po tych jakichś lokalnych korektach ciśnie mi dalej w kierunku 100 tysięcy dolarów, no to będę myślał też o odcinaniu kuponów. Jeżeli spojrzymy sobie na pory roku, to w listopadzie 2022 Elon mówił o tym, że może to być długa zima na kryptowalutach. Okazało się, że nie była taka długa, jak mu się być może wydawało. Mało tego, od tamtego momentu wcale nie tweetował, czyli nie xował o wiośnie, a niedługo mamy pierwszy dzień wiosny, a wypada on w środę 20 marca, więc gdyby się zdarzyło, że w środę 20 marca <laughs> Elon pisze o wiośnie, to duża część rynku mogłaby uznać, że faktycznie ta zima na rynku krypto nam się zakończyła, aczkolwiek moim zdaniem zawsze ten koniec następował, jeżeli przebijaliśmy średnią kroczącą 12 z interwału miesięcznego, ale myślę, że to będzie temat na następne odcinki. Jeżeli patrzeć sobie na parę Ethereum do Bitcoina, której dawno na moim kanale nie było, no to wtedy zauważyłem, że taka pomarańczowa strefa powinna być wybita, jeżeli mamy mówić o dalszych wzrostach i te wzrosty na Ethereum miały być większe niż na Bitcoinie. Na ten moment tej pomarańczowej strefy jeszcze nie wybiliśmy. Ja sobie przesuwam moją tendencję spadkową i teraz zakładam, że jeżeli kolejna świeca cenowa na interwale tygodniowym zamknie mi się nad tą tendencją, to będzie to moment, w którym Ether już zacznie rosnąć szybciej i być może Bitcoin już go więcej procentowością nie dogoni. No i tego sobie i Wam życzę, ale oczywiście będziemy sobie to na bieżąco obserwować, dlatego że potencjał na Ethereum jest dość duży. Ja w przeszłości założyłem sobie, że jeżeli spojrzę sobie na moment, w którym był halving Bitcoina i co robiło Ethereum, Ethereum robiło sobie jakąś korektę, ale generalnie procentowo od halvingu bitcoinowego do swojego szczytu potrafiło wzrosnąć 12 tysięcy procent. Natomiast od kolejnego bitcoinowego halvingu, czyli tego trzeciego bitcoinowego halvingu, Ethereum do swojego szczytu wzrosło 2170%. No i patrzymy dalej. Mamy teraz obecną sytuację, zbliża nam się ten czwarty halving, aczkolwiek ja uznałem, że po prostu ETF-y dla mnie są tutaj momentem, który ten rynek ostatecznie już pchnął do góry, czyli ten nasz halving nie będzie już taki bardzo istotny, więc od tego momentu do momentu, w którym Ethereum miałoby osiągnąć 10 tysięcy dolarów za sztukę, tak, 10 tysięcy za Ether, no to mamy 352%. I zobaczcie, jak to 352 wygląda śmiesznie przy 2000 czy przy 12 tysiącach, więc myślę, że to nie jest jakiś wygórowany scenariusz, a myślę, że perspektywy na Etherze też mogą być znacznie wyższe. I jak wysokie te perspektywy mogą być? Ja generalnie zakładam, że tutaj okolice 5500, 6500 mogą być jakimś oporem. Fajnie, gdyby Bitcoin w tym czasie był w okolicach na przykład 100 tysięcy dolarów, natomiast wydaje mi się, że jest jeszcze tutaj przestrzeń na większe wzrosty do poziomu 11 czy nawet 18 tysięcy dolarów za Ether. I jeżeli wrócimy sobie jeszcze do Bitcoina, no to bardzo ważne będą te bezpieczniki czasowe. Jeden ustawiłem sobie na marzec 2025, czyli za rok, a drugi taki ostateczny na wrzesień 2025. I im wcześniej Bitcoin dojedzie do tej zielonej krzywej w cenie i w czasie, tym wcześniej według mnie cykl może się po prostu zakończyć. Więc wszystko kwestia tego, kiedy w cenie i w czasie dojedziemy do zielonej krzywej i przy okazji do bezpiecznika, bo może być to albo 170, albo 200 parę tysięcy. A teraz mój ulubiony coin, czyli Dogecoin. I zobaczcie sytuację, która miała miejsce tutaj, bo dużo osób mnie pyta, dlaczego ostatnio wpakowałem tyle kasy właśnie w pieseła. Śpieszę wytłumaczyć. Ja, jak wiecie, akumulowałem Dogecoina od poziomu 0,0506, więc bardzo nisko. Były to okolice października i wcześniej. Później Dogecoin dość mocno wzrósł, no i pojawiła się ta pierwsza korekta, którą możecie tutaj zobaczyć na swoich ekranach. Uznałem, że skoro spadliśmy tutaj tak głęboko do około 8 centów, no to będę kupował Dogecoina ponownie. I od tego momentu wzrósł do 20 centów 126%. Uznałem wtedy, że będę wyciągał swój wkład finansowy i część zysków. Natomiast pojawił nam się ten wzrost, wyciągnąłem tę część zysków i uznałem po prostu, że zrobiłem to zbyt agresywnie i wyciągnąłem tego zysku zbyt dużo.
Dlatego postanowiłem wsiąść w ten rynek z powrotem. Część dokupiłem za 15 centów, część za 18 centów. Jak widzicie, można by powiedzieć, że jestem w stracie, ale tak naprawdę kupując dołki, ja i tak jestem zarobiony, więc mogę cierpliwie sobie czekać na rozwój wydarzeń. A Dogecoin lubi być leniwą kryptowalutą, więc szczerze mówiąc nie mam pojęcia, czy on zacznie sobie tutaj meandrować przez najbliższe miesiące po to, żeby za jakiś czas dopiero dać profit. A przeszłość wyraźnie pokazuje, że ta kryptowaluta po wystrzałach i trendach bocznych naprawdę dawała nam niezłe wyniki. A jeżeli obserwujesz mnie od niedawna i chcesz wziąć udział w live'ach, czyli spotkaniach na żywo z analizami kryptowalut, to zapraszam Cię do zostawienia swojego maila na dominikfelczak.pl w opisie tego filmu. Do zobaczenia, cześć!